Widzowie, witam serdecznie w kolejnym odcinku z solo Cash Cupa. Zapominam, że to nie jest Wiktory. Kurde, przez 2 lata były te Wiktory i... Okej, tym razem grałem już na delayu, także łatwiej mi się grało, ponieważ ludzie tam nie stream snajpowali i tak dalej. Co 2 tygodnie wygasają kodziki twórcy, więc możecie mnie wesprzeć moim kodem kazama5 w sklepie Fortnite. Jeżeli chcecie też, to możecie wysłać jakiś filmik, jak reklamujecie mój kodzik na Twittera do mnie.
Kod w sklepie kazama5, w sklepie Fortnite. Kazama5 to najlepszy streamer. Robi quala, robi earningsy. Powodzenia, Kazik, w końcu będą earny. Kocham cię.
Na początku na kanał głosowy wleciał coach, w zasadzie kandydat na coacha mentalnego.
Kazama, to twój moment. Wiesz, ile włożyłeś w to pracy, ile razy siedziałeś po nocach, szlifując mechaniki.
Był to bardzo młody coach mentalny.
Nie musisz grać perfekcyjnie, musisz grać lepiej niż przeciwnik. Każdy ma nerwy, ale różnica jest taka, że ty wiesz, jak je kontrolować. Graj swoją grę, ufaj sobie, bo jesteś tu nie przez przypadek.
Po co ty strzelasz?
Pełne skupienie, zero strachu, lecisz po zwycięstwo.
Uuu, pięknie.
Dzięki. Pomagałeś Kepciowi w tworzeniu filmu?
Nie.
Jak to nie?
Ale mógłbym.
Ogólnie chciałbym mieć taki cały sztab trenerski, coach mentalny, coach pomocniczy, analityk. Potrzebuję takich osób. Być może ktoś z was jest chętny. Zapraszam do mnie na streamy. Powinien być taki TikTok. Widz napisał mi wiersz.
Kolegom bym się mógł pochwalić.
<laughs> A gdzie jest, kurde? Kepson. Graj, ja będę do max 10 minut, graj jak ci <clears throat> na zone. Kurde, a muzykę uspokajającą odpalić? Fale alfa aktywują 100% mózgu po 10 minutach. Na delayu to jest free. Nikt nie będzie wiedział, że ja to ja. Leżysz? Muszę te buty zmienić, bo są ogromne, serio. Nie zdążyłem. Dobra, polecimy sobie później lunchem, zbierzemy sobie metal poza zonem, elegancko. Kto wbił?
Sigma Boy.
A witam potężnego coacha.
Jest delay, mam nadzieję, prawda?
Tak, tak, jest delay, oczywiście.
Jest.
Maską do zona możesz uciec.
Unlucky. Weź to.
Ej, wam też przerywa Kepsona, czy tylko mi?
Tylko tobie.
Zabierz ją. Unlucky. Katana. Nie ma zona jeszcze.
Dobrze, że mam katanę na lejta, to mi się podoba też.
No tą górkę się zaczep, no git.
Poluję na dół, ale nie stać full dół. Na jednej rampie, bo buildy się nie buildzie chyba trzymasz się.
Żebyś mógł przez stare buildy się przebić.
Katana?
O kurde.
O tym mówiłem, kurwa.
Cio?
300 maca.
Dobra, morda, morda.
Tak istnieje w ogóle?
Chyba nie. Nie było HG.
All-iny to chyba masz.
Noż kurde. Kurde. Czemu ja was nie... Czemu ja mam jakieś lagi? Co? Czekaj. Coś jest nie tak. Resetuję Discorda, coś jest nie tak. Czemu mi zacina, co oni gadają? Ja nie słyszę, co oni mi gadają w ogóle.
Zdjąłeś buty?
Nie, nie zdjąłem. Nie pamiętam, co ja robiłem, jak mi tak zacinało. Czy mam jakieś przeciążenie, czy coś? Nie wiem, nie pamiętam.
Ten też ma raczej zero, jak go podjeżdżał.
Wiem.
Zabił.
Zabił go?
Tak, zabił.
Powiedz coś, Kepson, mów coś cały czas.
Skibidi Sigma, no Adrenaline, Steel Water, Kaptur.
No nie, no ja coś mam nie tak z dźwiękiem.
A mnie też ci przerywa, czy nie?
Właśnie ciebie tak nie aż. A mów coś i Kepson, i Uszaty. <laughs> Ten.
Ucz captain.
Chuj, kurwa, chuj, chuj śmieciu, szary, kurwa.
Chuj, chuj, chuj.
Jebać cię uszaty z ty.
Cipa.
Tego kota bym ci zabił w Fortnite, ty.
No nie wiem. Coś mi... Nie, no coś mam nie tak, no nie wiem co jest, ale no coś mam nie tak.
No to nie farmisz. Metal farm.
A te ammoboxy to ci chyba całą rodzinę wybiły, nie? Bo
Kiamo boksy.
każdego, co widzisz, to <laughs> pobijasz.
Samo boksy, że aha, że omijam.
No.
No, że ci chyba rodzinę wybiły, takie omijasz.
<laughs> Że rodziny mi wybiły, dobra. Na streamie nie laguje, no to dobrze, no to u mnie jest, coś z Elgato jest.
A może próbowałeś do laryngologa?
Co? Nie, nie muszę do laryngologa, chill. Dobra, leżysz.
Szybki wpierd, brawo.
Idealnie się złożyło.
No nie, ale.
Co jest?
Wjazd w niego imo. No imo wjazd, no 150 mu dajesz.
Prawda.
Zabijesz go w sekundę. To uważaj, rybę jedną zjadł chyba.
O Pięknie, Adrian. Ale masz 15 masek, ty możesz cały czas maskować.
No niby mogę maksować, no.
No maksować na klatę.
Dobra.
O, w tym lobby to chyba każdy tych ammo boxów nienawidzi. Masz 3 killa i 80 ammo, nie?
Każdemu wybiłem rodzinę.
No, każdy ma PTSD niestety.
Gdzie jest mój tymbark?
O, boksy rodziny wybijały, ale...
Ej, moim zdaniem stary nie napisaj do nich, jak ty ammo nie masz. Idź na ten budynek.
No jak tu ktoś siedzi?
No ale to zrób nie do boksu, do środka, tylko zabuduj obok. Chcę to podmień. Może ammo box chociaż zostanie, kurwa, 30 ammo jebany. Bo ty nie lubisz zbierać ammo boxu, bo to strata czasu dla prosto.
Ale to jest begging, co ty teraz robisz? O kurde.
No mówię, że to bez sensu.
No prawdziwa Sigma. No i pa, dwie maski darmowe.
Nie, nie chcę, no.
No człowieku, przecież mówię, że mogłeś podmienić po prostu, a nie, że
Weź się,
Ale ja nie chcę nic podmieniać.
wchodzisz jak zapał.
Przecież nawet Rychlik się śmieje z tego.
Nie weźmie tego łóżka. Ta, wal, wal, 30 ammo masz, prawie tyle ile, no tyle ile lat masz prawie.
A nie ma mamo, no. Cicho, ale cicho bądźże, no.
Nice. Nie weźmiesz.
Nie beg.
Uważaj górę tam. <laughs> No nie mogę. On sobie biegnie na wyjebaniu po prostu, chłop obok niego.
Jest szybki.
Niewidoczna ninja.
Ty się nie śmiej, tylko się skup.
To nie jest za bardzo sytuacja na Penovera, ale...
No to idę, git.
Ja jestem najlepszy.
Zaraz pika sobie otwórz może. Może. Na jednym buildzie się trzymasz?
To idzie na górę, musisz tam wejść na górę.
Blob.
Wyżej, jedno, jeszcze nad tym chłopem. Na dół schodzi lewo.
Nisko, no low ground masz.
Full low możesz zejść. Tak.
Glut, jak będziesz miał chwilę.
Lód. 70. Za
Zona.
Wejdź, wejdź, wejdź stąd.
Gdzie są? Bo ja nie widzę.
Na wyspę, no.
Tam gdzie patrzysz, tylko w prawo trochę.
Lewo, lewo teraz.
Dwa.
No.
No nie mogę, nie mogę, no. Fajnie, że mi... Dobra, no. Ale i tak było top 9, dobra, nie jest git. No muszę do łazienki iść.
Praktyczny kucek. <laughs> Ze stresu.
Zmieniamy nastawienie na full... Dobre.
Masz 500 ammo, to powinieneś to grać pod HG tę grę raczej. Jakąś presję robić chorą na tych ludziach.
Muszę od razu rotować, nie? Czy od razu? Nie, od razu.
Co ci to dało?
No jestem bliżej, teraz mogę presować sobie ludzi. Daj mi, Kepson, jakąś mowę motywacyjną, please.
Jesteś blady. Udowodnij, że nie jesteś. Tak też jest. Pozdro.
Możesz się wbić tymi schodami po lewej. 800 matca.
Wziąłem wszystkie macy. No.
Co? Ja was ledwo słyszę, musicie mi drzeć mordę.
600 matca. Weź go i go HG chyba tak szczerze.
Przypominam, że mi ich przerywało.
Nie słyszę.
Tego prosiłem, żeby mówili głośniej, bo nie słyszałem, co oni do mnie mówią.
Głośniej.
No przerywało mi.
HG na drewnie.
Okej.
Mało maca.
Do lewej.
Nie no, to kazamy prawej też. O to mi chodziło.
Do matca. 5 build.
5 buildów.
No tu idzie pod górę. Tam.
Dawaj.
Olinuj HG.
3 buildy.
Jeden build.
Top 3, dobra git.
Nice.
On miał 0, jakbyś trafił pompę.
<sighs> Ale nie strzelaj mi pompa chyba nawet w ogóle, nie wiem. Ta, że oni się grifują. Ja nie chcę tam. Ja mam dobre moc.
Ale takie piki to może nie w 2025. No, to nie jest ogłoście.
Podobało się?
Shieldfisha jest.
Podobało się show? Widzowie, podobało się? Napiszcie, please.
Teraz do zona.
Do góry.
Proszę mnie tylko nie stresujcie teraz, okej? Ja muszę myśleć, że ja jestem mocny bardzo w tym lobby. Długo trenowałem Fortnite'a. Dam sobie radę.
Masz dużo maca, no tam.
Grałem dzisiaj Aima. Będzie dobrze. I tu widzowie zacząłem sobie mentalnie pomagać, uświadamiać sobie, że trenowałem, że jestem przygotowany, że mogę dać po prostu dwusetę w głowę. Nie mówiłem, że jestem najlepszy i tak dalej, bo no zawsze jest ktoś lepszy, tak? Mój były duo partner Wiko czy kto inny. Ale to, że jestem mocny, jest to prawda, mogę sobie to uświadamiać i tak dalej i wierzyłem, że będzie to mi pomagać po prostu w grze, w walce z kimś.
Nie, zła siana.
Nie chciałem ryzykować, jest git.
Wysoki layer. Farm to drzewo.
Co jest?
Farm. Bo nie będzie się mógł ruszyć, no musi sfarmić. Kolapsuj H, jak będziesz na high layerze.
Pięknie.
Wziąłem.
Macy.
Syfon, nie, no trochę, no praktycznie syfon.
Syfon tylko.
Kolapsuj H, jak masz chwilę.
Tylko drewno.
20 HP chyba.
Poleję chyba na górkę lekko, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny. Tak.
Traf się na...
Jeden ammo w pompie.
Biegnij sam.
Masz syfon, spokojnie.
Macy, masz macy, masz macy.
Ryby.
Nie masz ammo w pompie.
Jak tam high? A jest. On istnieje.
Nie masz.
Nie masz mocy.
Ryba, ryba.
Nie! Nie!
A.
Nie! Pompa mnie strzeliła, ale dobra, ładnie, no dużo killi, nie?
Ale ty się, Kazama, stresujesz.
No, szkoda, że tego haja w ogóle nic, nic a nic kompletnie.
Sorry, bałem się tego haja, ja nie umiem haja grać. Zresztą Wiko też mówi, żeby haja nie grać. Ale to nie chodzi nawet Wiko, to chodzi, że ja się bałem po prostu. Tu chodziło mi o Coopera, pomyliło mi się. To nie Wiko, tylko Cooper, kiedy razem z Kanadą na streamie analizowali jego zwycięstwo solo Cash Cupa.
Kazama, z moich obliczeń wychodzi, że musisz zrobić ile? Top 2?
Nie wiem, obliczcie, czekaj, patrzę ile na koala już, patrzę ile na koala.
Ile to jest placement?
No gdzieś, nie wiem, top 5 2 kile?
Nie no, aż tak dobrze to chyba nie.
295, 292 na szansę, 300 na save.
No tutaj będzie dużo takich beggerów, bo tutaj będą ludzie grali do full late'a, to pewnie będą biegali tak po 100 matca.
Czyli nie bać się grać twardo i tak jak tą grę po prostu.
Zobacz burda, czy ktoś leci. No tak pusto masz te lotnie.
Lecą chyba. Ej, leci mi ktoś czy nie?
Na splita. A masz najlepszy, masz najlepszy.
Ej, burd leci, burd leci, burd leci.
Nie, nie lecą. On będzie biec, musiał z buta biec. Widzisz? Na hita. Dwa hity chyba. Nie, nie waste, nie zabierz go.
Dobra, mam to gdzieś, mam to gdzieś. Kurde no.
Skup się na macach teraz moim zdaniem. Bo teraz coś zlutujesz, żebyś nie dostał WP po prostu.
No i to.
Będziesz budował full już. I ammo boxy zbieraj, bo w ogóle ammo nie masz. SMG sobie weź.
No wezmę.
Bo on do Serge'a nie zginie?
To, że może Surge właśnie, no. Tylko, że no te Nie, no stówę, nie całą stówę mu dałeś na początku.
Ale ja mam dużo serża, ty. Ile nabiłem? Jak stówę? Jednemu 150, drugiemu 80 coś.
No ale... No dobra, ale to jest...
A, no to, ale to i tak mało.
No to jest fullback gierka.
A dobra, jestem dobry, dużo trenowałem i tak dalej i dam sobie radę.
Ja jest taka choroba, że się powtarza coś?
Dużo, dużo grałem w Fortnite'a.
Ciągle?
Grałem dużo w Fortnite'a, trenowałem i jestem mocny. Nie muszę się niczego obawiać. No spokojnie.
Spojrz, jak chodzi podjeżdża. Musisz iść lutować jakieś miejscówki, żeby znaleźć rotację.
Będę...
Nie wiem, czy ty nie chcesz po drugą stronę iść na te miejscówki i zobaczyć. Bo w głąb jak pójdzie, to nie wiem, czy to jakiś spot jest git, żeby zbudować.
Idę tam, idę tam.
Masz kapmaca tu.
Tak. Ja grałem klaczy, więc...
100 ma 9 buildów.
O, mac.
Dobra, no przegrałem.
A to Polak.
Na mnie zakampił, a nie wiem gdzie on był w ogóle, a to chyba kto inny w ogóle, czy jak? Ta, to kto inny.
Mówię, że niezły lut ma ten ziomek, że on już z maską i z shieldfishami, to się ledwo gra zaczęła.
No ta, to jest Ksena. Nie martw się, Kazama.
Dzisiaj...
Kazama, nie martw się, cheater cię zabił.
No to on powiedział, że to jesteś ty w takim razie.
Pa, stoi pan, widzisz? On jest odjebany, Ksena, jak bo go znam, więc nie martw się, Adiś.
No to...
Dobra, ja uciekam. Elo, elo.
Dobra, dzięki coachu. W ogóle i tak było ten. Było fajnie, było fajny late był. Widzicie widzowie, jak nie ma tak stream snajperów.
Nieźle się tu zakrada. Miałem totalnego niefarta, że tutaj chłop kampi, nie?
No co zrobisz, no jak kapi na ciebie cheater, no to co na to poradzisz? Jak chłop się na tobie skupia, no to co zrobisz, no to...
Szkoda, że nie miałem pompy normalnej. Jakbym miał normalną pompę, to bym go zabił.